Mammografia jest najbardziej czułym i specyficznym, profilaktycznym badaniem obrazowym gruczołu piersiowego. Regularnie wykonywane badania mammograficzne umożliwiają wykrycie zmian we wczesnym stadium zaawansowania, już przed pojawieniem się objawów klinicznych, co znacząco zwiększa skuteczność wyleczenia. W grupie LUX MED zapewniamy kompleksową opiekę pacjentkom wymagającym diagnostyki pogłębionej, jak i leczenia onkologicznego. Rak piersi jest najczęstszym nowotworem złośliwym diagnozowanym u kobiet, dlatego zaleca się wykonywanie regularnych badań mammograficznych w przedziale wiekowym od 45 do 74 roku życia w ramach populacyjnego programu wczesnego wykrywania raka piersi. Przygotowując się do badania mammograficznego, załóż wygodne dwuczęściowe ubranie, żebyś swobodnie mogła rozebrać się od pasa w górę. Przed przystąpieniem do badania należy usunąć elementy biżuterii, takie jak długie kolczyki czy łańcuszek. Nie używaj w tym dniu dezodorantów z talkiem ani z balsamów z brokatem, gdyż one mogą imitować na zdjęciach zmiany patologiczne. Zanim technik elektroradiologii wykona badanie mammograficzne, przeprowadzi z Tobą krótki wywiad medyczny, w którym zapyta o przebyte zabiegi chirurgiczne, stosowaną hormonoterapię zastępczą, czy wystąpienie objawów klinicznych takich jak guzek, zgrubienie, zmiany na skórze czy wyciek z brodawki. Teraz, gdy etap przygotowania do badania masz już za sobą, technik przystąpi do wykonania badania mammograficznego. Badanie trwa zaledwie kilka minut, wykonuje się je w pozycji stojącej. Technik wykona Tobie 4 projekcje po 2 ujęcia na każdą pierś. Badanie jest całkowicie bezpieczne, zastosowana dawka promieniowania jest minimalna. Podczas układania piersi na stoliku mammograficznym technik będzie uciskał pierś płytką ze specjalnego tworzywa sztucznego. Nie obawiaj się, będzie to robił w sposób pulsacyjny. Zastosowany ucisk nie uszkadza piersi, natomiast jest niezbędny w celu uwidocznienia wszystkich elementów strukturalnych piersi i ewentualnych zmian patologicznych. Podczas badania technik będzie Tobie towarzyszył przez cały czas w gabinecie, dlatego możesz czuć się komfortowo i bezpiecznie. Twój wynik zostanie oceniony przez dwóch niezależnych lekarzy, a w przypadku niezgodności ostateczną decyzję podejmie lekarz trzeci arbiter. Jeśli lekarze nie stwierdzą żadnych nieprawidłowości na zdjęciach, wtedy otrzymasz rekomendację wykonania kontrolnego badania po 24 miesiącach. Natomiast jeśli lekarze wykryliby jakieś nieprawidłowości na mammografii, otrzymasz skierowanie na diagnostykę pogłębioną, czyli na procedury uzupełniające, takie jak mammografia, USG czy biopsja. I już, koniec badania. Teraz tylko oczekuj na wynik, który możesz otrzymać listownie, online lub odebrać stacjonarnie w zależności od placówki.